Lubuskiego, Marcina Jabłońskiego. Chciałem powitać panią Krystynę Sibińską, naszą posłankę. Posłankę z północy. Jedną posłankę z północy. Proszę Państwa, zaczynamy dzisiaj, zaczynamy dzisiaj oficjalnie naszą kampanię Koalicji Obywatelskiej w powiecie Międzyrzecz. Także będziemy prezentować naszych kandydatów i oddaję głos pani Krystynie.
Dzień dobry jeszcze raz oficjalnie. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że tak wielu Was przyszło w to popołudnie. Pracy trochę za nami, ale jeszcze bardzo, bardzo dużo przed nami. Trzy tygodnie dobrej, wytężonej pracy, ale jak widzę po materiałach, jesteście bardzo dobrze przygotowani, więc materiały już są, energia widzę jest i pracujemy dalej. Macie tutaj bardzo dużo do zrobienia, bardzo dużo, bo jest powiat międzyrzecki i tutaj trzeba postarać się tak, żeby zdobyć większość albo taką grupę wprowadzić radnych, żeby była zdolność koalicyjna, żeby zarządzać później tym powiatem. No nie oszukujmy się, po to startujemy w wyborach, żeby zdobyć władzę i po to, żeby też zmieniać otaczającą rzeczywistość. Jest Międzyrzec, Między, Międzyrzecz z kandydatem na prezydenta. Jest, a, wszystko przed tobą, Jacek. <laughs> Jesteśmy Komitetem Koalicji Obywatelskiej. W skład Koalicji Obywatelskiej wchodzi Platforma Obywatelska, Nowoczesna. Jacek jest przedstawicielem Nowoczesnej w tym komitecie. Jest Inicjatywa Polska i Partia Zielonych. Czyli mamy kandydata na burmistrza i kandydatów do Rady Miasta w Międzyrzeczu. Mamy kandydatów do, na burmistrza Trzciela i kandydatów do Rady Trzciela. Mamy też stowarzyszonych z nami, że tak powiem, to są członkowie Platformy, ale oni startują pod szyldem swoim w Przytocznej. Tam Konrad Golec startuje na wójta Przytocznej i ma też bardzo fajną grupę swoją radnych. My nie możemy prowadzić wspólnej kampanii, bo są różne komitety, ale wspieramy też właśnie ich bardzo mocno, bo myślę, że to jest też bardzo fajna grupa. I mamy kandydatów też we Skwierzynie do Rady Gminy, i czyli macie naprawdę dużo do zrobienia. Możecie się nawzajem wspierać, możecie się popierać. I jeszcze jest jedna ważna rzecz. Jest też yy, Grupa ludzi, która startuje do Sejmiku Województwa Lubuskiego. Okręg numer trzy, który obejmuje powiat międzyrzecki, powiat słubicki, powiat sulęciński, powiat świebodziński. Mamy tutaj też lidera tej listy, pana marszałka, ale to myślę, że on sam opowie o sobie i zachęci do walki. Ja gorąco Was namawiam do takiej pracy u podstaw. Najważniejsze jest spotkanie z ludźmi, najważniejszy jest uścisk dłoni, najważniejszy jest uśmiech, pochylenie się nad troskami tych wszystkich ludzi. I naprawdę czasami ludzie po prostu potrzebują, żeby ktoś ich wysłuchał. Trzeba ten czas poświęcić, to potem naprawdę zaprocentuje, ale też pamiętać o tych ludziach później. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Trzymam gorąco za Was wszystkich kciuki. Ja, tak jak powiedziałam, jestem do Waszej dyspozycji. Jeśli ktoś sobie życzy, żebym roznosiła z nim ulotki, jak się umówimy, to przyjadę, będę roznosiła. Jak chcecie, nie wiem, zdjęcie, filmik czy cokolwiek, też jestem do dyspozycji. Myślę, że jesteśmy też po to właśnie, my w tej chwili, którzy już jesteśmy po naszej kampanii, żeby pomóc Wam, wesprzeć i takie tutaj deklaracje oczywiście składam. Bardzo się cieszę naprawdę, że jest Was tylu, że macie tyle właśnie list przygotowanych. Ja wierzę gorąco w to, że to są fajne, dobre listy, że mocno powalczycie i za każdego będę gorąco trzymała kciuki. Dziękuję bardzo.
To proszę Państwa, to może zaczniemy od naszego kandydata na burmistrza w mieście Międzyrzecz, oficjalnie Jacek Bełz.
Miałam to powiedzieć, wybaczcie, ale ja powiedziałam o Jacku, tak? <laughs> Tak, tak. Także Jacek, ja, no właśnie, my się rozumiemy.
Okej. Nie ma problemu. Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że, że jest nas tutaj dzisiaj taka duża grupa. Ja nie chciałbym za dużo mówić w tej chwili o sobie, bo na, na rozmowę na pewno będziemy mieli czas podczas tego miesiąca kampanijnego. Chciałbym tylko Państwu powiedzieć, że jestem przedsiębiorcą. Od trzydziestu lat prowadzę działalność gospodarczą w Międzyrzeczu i obserwując to, co dzieje się przez ostatnie lata, stwierdziłem, że w końcu chyba czas, żeby w naszym samorządzie pojawił się ktoś, kto będzie wiedział, jak zmienić gospodarkę Międzyrzecza, kto będzie zarządzał naszym miastem, a nie administrował. I, i myślę, że, że z moim doświadczeniem mogę wprowadzić dużo pozytywnych zmian, jeżeli chodzi o, o gospodarkę. Także zapraszam do głosowania siódmego kwietnia. Szanowni Państwo, chciałbym Państwu przedstawić naszych kandydatów.